Ta retoryka zastosowana jest łajdacka po prostu. Oczywiście od trzydziestu pięciu lat, od momentu, kiedy po raz pierwszy, ja pamiętam, Wałęsa powiedział, że on będzie kandydował na prezydenta, bo mu się to należy jak psu Buda i wtedy był mały Mussolini i wtedy chyba pierwszy raz spadło to oskarżenie i Adam Michnik go wprost faszystą nazwał. Może to nie żyjący już Szczypiorski, nie pamiętam który z tych tych. Od tego czasu przez trzydzieści pięć lat już żeśmy się tak osłuchali, że właściwie jeżeli ktoś w Polsce tak zna historię jak pan Grupiński, to może myśleć, kurna, ci faszyści to musieli być fajni ludzie.
Nie wolno nam zignorować dzisiejszych marszów neofaszystów. Sanacyjne państwo, mimo rosnącego w Niemczech i Włoszech faszyzmu i jego wpływu na polską politykę, w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku zdelegalizowało O N R już po trzech miesiącach istnienia. Tamta fala przyszła z zewnątrz, teraz narasta u nas. Gratuluję, panie Rafale Grupiński. Podobno ten facet jest intelektualistą w Platformie. No to brawo, takich macie intelektualistów.
No sobie wyobraźcie.
Dodajmy, że sanacyjne państwo, jednego faceta, nie, nie, nie chcę już wchodzić w spory z Rafałem, ale w pewnych sprawach na ten temat Rafał ma rację. Jednego faceta zatłukło zaraz po tym, jak doszło do władzy. Paru innych omal nie zatłukło, włącznie z jednym znanym pisarzem. Zdelegalizowało całą, uwięziło całą masę opozycyjnych liderów politycznych z najważniejszym przeciwnikiem, najpoważniejszym przeciwni- swoim przeciwnikiem, czyli Wincentym Witosem, i stosowało metody dyktatorskie. Więc ja rozumiem, że mamy tego rodzaju sanacyjne państwo. No tylko tam jeszcze był taki element patriotyczny, którego tu nie ma i nie było nastawione na obsługę Niemiec. No to jest. No poza tym to rozumiem, że demokracja walcząca po prostu do tego się odwołuje, do delegalizowania opozycji.
Nie, ale to sięgnięcie rzeczywiście po państwo sanacyjne jako wzorzec, no, poza ewidentnym, ewidentnym takim mrugnięciem okiem, że wicie, rozumicie, trzeba założyć obóz koncentracyjny, tak jak to zrobił Piłsudski i tam ludzi bez wyroku wsadzać, bo tak robiono z działaczami O N R-u. No też cała historia o tym, że ten O N R rzekomo był z zewnątrz przyszedł, co już jest jakimś kompletnym idiotyzmem, że O N R-owcy byli we Włoszech. Może pan Grupiński spyta panią marszałek Sejmu, panią Kidawę, żeby opowiedziała o swoim dziadku, nie tym, którym się chwali, tylko tym drugim dziadku, e, który, który był jednym z czołowych publicystów O N R-u.
A może pan mecenas? A może pan mecenas Giertych, no, którego dziadek był e, Dmowski, to był dla niego straszliwy mięczak.
No tak, ale, ale dziadek nie był, on był przy Dmowskim w tym zgredach endeckich był, a nie był w tych narodowo-radykalnych ruchach.
No tak.
Przypomnę, że O N R został, oczywiście nie miał nic wspólnego z Włochami, to znaczy przyjmował te wzorce, ale te wzorce przyjmował Rydz-Śmigły też. I O N R rozwiązano po to, żeby stworzyć tak zwany ozon, który był dokładnie naśladowaniem Mussoliniego i jego ruchu.
Ale...
Zresztą to wszystko już zostawmy w Pinechę. Natomiast O N R został rozwiązany pod pretekstem znaczy za zamordowanie Bronisława Pierackiego, którego zamordowali akurat nacjonaliści ukraińscy.
Ale jak już...
Więc cała ta historia, no po prostu człowiek, który ma elementarną jakąś wiedzę o historii, powinien... A, a, a jeżeli ma tak jak pan Grupiński, że intelektualista, który redaktor naczelny, autor książek, redaktor naczelny Pisma Literackiego kiedyś, to już żenada po prostu.
Żona książki wydaje. A jak tam było z próbą porozumienia Ozonu i O N R-u w sprawie stworzenia rządu, panie, e, panie Rafale? No,
Znaczy to już chodziło o N R, no bo to chodziło o Bolcia Piaseckiego.
znaczy, no czy tam o falangę, no dobrze, no ale to...
Urodzonego, urodzonego kolaboranta, który już przed wojną próbował kolaborować z sanacją, a po wojnie kolaborował z komunistami, ale, ale niestety też z ruchu narodowego się wywodził.
No ale też była to, była to też element. Był, był to też element, był to też element było wychodzący z jednej, z jednej formacji.
No tak, ale, ale
No nieprawdopodobne, ale to jest, ale wiesz co, to jest to samo traktowanie historii, jak traktuje ją pan Sikorski, jak mówi na przykład, że na drugiej wojnie <laughs> światowej to Polska w ogóle zyskała, bo zyskaliśmy tam Szczecin, Wrocław, a tam na wschodzie to jakieś takie tam, ta, step tam, step tam oddaliśmy i w ogóle my powinniśmy Niemcom dziękować.
jakieś dziadostwo żeśmy oddali, jakieś tam chałupy, kurne chaty.
Albo że Bolesław Chrobry to się koronował, bo z Niemcami dobrze żyliśmy.
No tak. Ale, ale z tym wszystkim, z tym wszystkim jak przykryło głupota wykazana w tym twicie historyczna i, i z jakaś taka dziwna zajezgliwość niemądra Rafała Grupińskiego przykryła podstawowe świństwo, jakim jest w ogóle nazwanie tych manifestacji przeciwko imigrantom, że to neofaszyści jacyś byli. No to już w ogóle żeśmy nawet milcząco pominęli, a zwróćmy uwagę, że ta retoryka zastosowana jest łajdacka po prostu. Oczywiście od trzydziestu pięciu lat Michnikowszczyzna, od momentu, kiedy po raz pierwszy, ja pamiętam, Wałęsa powiedział, że on będzie kandydował na prezydenta, bo mu się to należy jak psu Buda, i wtedy był mały Mussolini i wtedy chyba pierwszy raz spadło to oskarżenie i Adam Michnik go wprost faszystą nazwał. Może to nie żyjący już Szczypiorski, nie pamiętam który z tych tych. Od tego czasu przez trzydzieści pięć lat już żeśmy się tak osłuchali, że właściwie jeżeli ktoś w Polsce tak zna historię jak pan Grupiński, to może myśleć, kurna, ci faszyści to musieli być fajni ludzie. Od trzydziestu pięciu lat każdy porządny człowiek, który tutaj się wykaże jakąś elementarną patriotyczną wrażliwością, jest nazywany faszystą, czyli może ci fa- ten faszyzm to chyba było coś dobrego, nie?
Swoją drogą, swo, swoją drogą, tak a propos tych wszystkich wypowiedzi i tego nazywania przez lewicę każdego przeciwnika politycznego faszystą, ja nie kojarzę, może nie doczytałem, ale troszkę czytałem i ja nie kojarzę, żeby we faszyzmie włoskim Mussoliniego jakiś szczególny rys antyimigrancki <laughs> odgrywał jakąś rolę.
To to jest w ogóle...
Tam w ogóle nie było tego problemu. No, oni owszem, no, męczyli, męczyli ludzi innych, no można powiedzieć innego pochodzenia poza granicami Włoch, szczególnie w Afryce Północnej, ale nie przypominam sobie, żeby walczyli z jakimiś imigrantami u siebie.
W ogóle tak.
No kompletnie nie kojarzę w ogóle z tego faszystów, ale może nie doczytałem.
Tak, to, to już... To miało wspólnego tyle co O N R, który też bynajmniej żadnych imigrantów w Polsce nie, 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 nie potępiał, chyba że Żydów uznamy zbiorowo za imigrantów, no ale to z czasów Kazimierza Wielkiego.
Dobra, yy, pan Piotr przed nami.
No to zostajemy przy, zostajemy przy tych Niemcach, drogi.
Tak jest. Nie, najpierw odbierzmy telefon. Pan Piotr już dość długo czeka.
Dobrze.
Pan Piotr z Legionowa. Halo, halo.
Witam serdecznie, panie Wiktorze,
Dobry
Dobry wieczór.
panie Rafale.
wieczór, witamy.
E, na wstępie wielkie dzięki dla pana Rafała za twórczość i za bogatą półkę, z której sporo czerpię ostatnio.
Dziękuję bardzo.
I tak a propos literatury, to widać ewidentnie, że obecny nasz rząd to jest jak gdyby adaptacja bajki Brzechwy Szelmostwa Lisa Witalisa. Już ab- abstrahując od y, paralelnego umaszczenia bohaterów, ale jednak cały czas widać, że mechanizmy są praktycznie te same.
Hmm.
Druga sprawa.
To zwłaszcza te, te, te jak Lis Witalis obiecywał, że takie drzewa posadzi, na których będą szynki, balerony i kiełbasy rosły. To sto konkretów można powiedzieć.
Tak, tam, tam że, że wpuścił niedźwiedzi, żeby ich psy pogryzły, a sam kury wyszabrował i tak dalej, i tak dalej.
<laughs>
To
Tak jest. Jest.
Ale ja mam wrażenie, że Lis Witalis był jednak obrotniejszy.
praktycznie jeden do jednego.
E, no, był jednak bardzo sprytny. Tutaj to takie, mam wrażenie, że takie jednak pierdołowate dosyć Lisy Witalisy.
Ach, no jest, jest jeszcze Chachrajka, Kotula i tak dalej.
No to, to tam był przedwojennym lisem jeszcze to jest.
No ale już pomijając. Druga sprawa to magiczna środa, o której wspomniał pan Rafał, bo jakiś rok temu yy, głupi kaowiec, co umknęło co niektórym, powiedział coś takiego, że daje się zauważyć intelektualną przepaść pomiędzy panem premierem a całą resztą rządu.
Mhm.
Także być może w tą środę jakoś tak
A na korzyść? Na korzyść której strony?
No,
tego nie wyjaśnił. To, to, to chyba dowolność interpretacji.
to chyba wiadomo.
Że pani Hennig-Kloska jednak zagina pana Donalda Tuska.
<laughs> Tak, w niektórych aspektach być może.
Zaginę jak leszczyna.
I sprawa trzecia, którą chciałem poruszyć, to jest yy, migracja. I to nie migracja nielegalna, tylko legalna. Jakiś czas temu byłem świadkiem yy, takiej sytuacji, że istnieje coś takiego jak agencje pracy tymczasowej,
Tak.
które, które działają w nie do końca jasny dla mnie sposób.
Mhm.
Okej.
I z tej agencji do firmy podwarszawskiej przywieziono trzy autobusy, mówiąc krótko, mahoniowych gości.
Mhm.
Jak się dowiedziałem potem, tak, tak, dokładnie tak.
Niestety zupełnie na legalu.
I tak ci wszyscy goście potem przechodzą szkolenie kilkugodzinne Nie wiem w jakim języku, bo na poliglotów raczej nie wyglądali. A no pomijając, przechodzą to szkolenie i po szkoleniu, jak się dowiedziałem, zostaje około pięciu, sześciu osób na okres próbny, z czego po okresie próbnym w pracy zostaje jeden, góra dwóch. I tak się zastanawiam, co się dzieje potem z tymi legalsami. Czy, on, czy to jest, prawda, taki na niby y, teatr, znaczy obwoźny handel niewolników, czy co?
No, panie Piotrze,
Czy oni są wożeni od fabryki do fabryki, ktoś ich weźmie, czy pff, nie mam pojęcia.
nie. Oni sobie, panie Piotrze, oczywiście ma pan rację, bo to jest jedno z największych e, dziur w przepisach polskich. Oczywiście ta dziura się sama nie rozdarła, tylko ktoś ją celowo wyborował. Ponieważ rzeczywiście te agencje uzyskują pozwolenia na sprowadzenie pracowników i potem już nikt nie kontroluje, co się dalej z tymi pracownikami dzieje. Czy oni rzeczywiście pracują? No może ich tam dla pisu, dla picu gdzieś tam przywiozą, że niby jest szkolenie, ale właśnie to jest to, że nie ma żadnych służb, bo ja znam kraje, gdzie są, no byłem w jednym z nich, to jest zresztą żadna tajemnica, Zjednoczone Emiraty Arabskie, gdzie na jedenaście milionów ludzi jest dziewięć prawie milionów migrantów, którzy pracują. Tylko jakoś oni tam nie mają żadnego problemu, ponieważ warunkiem pobytu jest praca. Pracodawca odpowiada, jeżeli taki człowiek traci pracę, to stosowny urząd natychmiast się go zgłasza i jeżeli on nie ma następnej pracy, to mu mówi dziękujemy bardzo, wracaj do siebie na Filipiny. Bo tam jest jeden, jeden tylko warunek, muzułmanów nie przyjmują. W żadnym wypadku w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. To głównie Filipińczycy pracują, Hindusi, prawda? Polaków też trochę pracuje, ale no, może na trochę wyższych stanowiskach.
Z Cejlonu, z Bangladeszu.
Tak, więc są, to nie jest naprawdę jakaś rzecz nie do pomyślenia, że jak ktoś przyjeżdża do Polski, to, to się kontroluje, co on tutaj robi i czy wypełnia te dane. Tylko ktoś takie przepisy zrobił. Możemy się tylko domyślać, że pewnie jakąś wdzięczność wyraziły mu te agencje, które robią wielki biznes na sprowadzaniu do Polski rzekomych pracowników, którzy często no, są po prostu legalnym kanałem no, wpuszczania tutaj imigrantów, których potem nikt nie liczy.
Tak, to jest, jest też
Ale co jeszcze ciekawe, te agencje są zakładane przez Ukraińców coraz częściej. I kto ponosi odpowiedzialność teraz?
A to nie ma znaczenia oczywiście, że
pewnie, pewnie przez różny biznes, są bo w gruncie rzeczy międzynarodowe grupy handlujące, można powiedzieć, ludźmi, czyli pracownikami.
one też...
No to, to są firmy, które zresztą no parę osób gdzieś wokoło Platformy Obywatelskiej e, kręcących się lobbystów i tak dalej zakładało tego rodzaju, e, tego rodzaju firmy sprowadzające pracowników. Inna sprawa, że tych pracowników oczywiście ktoś musi tak w ogóle sprowadzać, natomiast nie zmienia to faktu, że jest to gigantyczne pole do przewałów, pewnie dość słabo monitorowane przez państwo, a właściwie w tym momencie to mamy gwarancję, no jak na Boga to państwo ma dzisiaj monitorować legalnie sprowadzanych do pracy robotników. W ogóle ja zastanawiam się, czy coś takiego będzie jeszcze istniało w sytuacji, kiedy mamy coś takiego, taką fikcję jak zachodnią, jak zachodnią granicę. No to tak naprawdę ta cała historia, z którą mamy do czynienia, to moim zdaniem no, wysadza bardzo wiele sfer, bo ona właśnie wysadza taką też emigrację, która jest czasami potrzebna, no chociażby ściąganie specjalistów do pełnych, do, do różnych branż. No tak naprawdę Rafał wspomniał o e, Zjednoczonych Emiratach Ara Arabskich. Ten kraj ma jeszcze jedną zaletę z polskiej perspektywy. Przybysze z niego zostawiają gigantyczne pieniądze w Zakopanem, o czym wiedzą wszyscy ludzie w Zakopanem. Przecież tak naprawdę Donald Tusk funduje Polsce dzisiaj gigantyczne napięcia społeczne, też na tle rasowym. Ci przybysze ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich nie będą tak dobrze się czuli w Polsce, jak czuli się do, do tej pory, a w związku z tym nie będą zostawiać tak dużo pieniędzy na Podhalu, jak zostawiali dzisiaj. To tak naprawdę zamiast nich będą Somalijczycy, którzy będą nie zostawiali zupełnie pieniędzy.
Wręcz przeciwnie.
To jest, to, to jest dzieło odnowy, które funduje nam Platforma Obywatelska.
No i gdyby, gdybym...
I jeszcze jeden aspekt, który chciałem poruszyć, że rozmawiałem właśnie z Ukrainką zatrudnioną przez Agencję Pracy Tymczasowej.
Tak.
Ich nie obowiązuje kodeks pracy, ich obowiązuje zupełnie inna jakaś umowa cywilnoprawna, zupełnie bandyckie warunki.
Panie Piotrze, to rzeczywiście jest jeden wielki kryminał.
Także to jest margines.
Ja bym, no, tylko, tylko, możemy tylko apelować, no po prostu, żeby ktoś zwrócił na to uwagę i zrobił, bo to są po prostu przepisy celowo zrobione tak, żeby na tym kręcić lody, mówiąc
To jeszcze... Ale dziękujemy serdecznie, ponieważ pan Piotr dotknął jeszcze jednej rzeczy, że nielegalna migracja, i to tym lewicowym duszyczkom stroskanym e, dedykuję, że ta migracja i ten model, który jest wdrażany, spowoduje, pan wspomniał o pani, która jest zatrudniana na bandyckich zasadach przez jakąś agencję, która zamiast przepisów kraje, no, praca krajowych, jakieś ma swoje przepisy, wiadomo do czego to może prowadzić.
krajowych obowiązujących u nas.
To jest kolejne nadużycie i to jest mniej więcej klimat, w którym za chwilę będziemy mieli nielegalnych pracowników, ale też pracowników przymusowych, rozmaite takie historie, które przeszły.
A już mieliśmy, bo było kiedyś, że była sprawa, że z Korei Północnej tamtejsza agencja przywiozła i mały gułag sobie tutaj w Polsce założyła i oni tu w Polsce pracowali.
No, a, była, była e, ściąganie pracowników z Korei Północnej to jest w ogóle kolejna sprawa i świetny pomysł.
No dobra.
No, a,
Panie Piotrze, musimy kończyć, żeby inne tematy.
Okej?
dziękujemy
Dziękuję bardzo,
Dziękujemy
bardzo.
pozdrawiam.
serdecznie. Ja też zwracam uwagę, że to jest taka lewicowa logika, bo oni nie są aż takimi idiotami, na jakich się czasami wydaje, że robią jakieś tak absurdalne rzeczy. Oni je robią z pełną świadomością, że na przykład jeżeli wywołują problemy, rzeczywiście dojdzie do zamieszek rasowych, to wtedy A od trzydziestu lat mówimy, że Polacy są faszyści, rasiści i w końcu mamy dowód i w końcu się to ukazało, prawda?
A no oczywiście, że tak.
Tak jak z ruchem L G B T biorą jakiegoś, jakieś dziwadło, które tam obraża uczucia religijne, prowokuje, prowokuje. Jak w końcu uda się kogoś sprowokować, to wtedy się nadymają wszystkie T V N-y. A od razu mówiliśmy, że Polacy nietolerancyjni są.
I co, i co wtedy?
I co wtedy? I wtedy są szczęśliwi i wtedy Soros kolejne granty płaci i oni.
I w... kasa leci, kasa leci, wtedy kasa leci, kasa leci i wtedy można zarabiać na tym.
Dobra, ale my cały czas o naszych zachodnich sąsiadach, bo teraz ten materiał, który miałem na myśli, który dokonuje wielkiego odkrycia historycznego. I zobaczcie Państwo, tylko się mocno trzymajcie foteli.
Pani Fedorska, nie, nieoceniona w takich sprawach.
Aleksandra Fedorska, <clears throat> nieoceniona.
Niemiecki dziennik telewizyjny Tagesschau wczoraj na serio. Niemcy stawiały opór nazistom, więc wzywają do obrony demokracji. Ludzie, to jest jakiś świat równoległy Matrix.
Ja, ja, ja nawet ja nie znam niemieckiego, ale sprawdziłem z innych źródeł. Rzeczywiście padła tam wypowiedź oficjalna jakiegoś przedstawiciela rządowego, który już nie pamiętam, który to dokładnie powiedział. Chodzi ten opór, tam chodzi o, o zamach Stauffenberga, który to Stauffenberg to było wyjątkowe bydle, które się wcale nie różniło od nazistów, to znaczy tak samo nienawidził Żydów, tak samo nienawidził Polaków, tak samo uważał, że nas wszystkich trzeba mordować i tak dalej.
A. No ale on z pozycji pruskich.
Tylko wiedział, że, że Hitler jest wariatem.
On pozycji pruskich, Hitler nazistowskich.
Tak, że wiedział, że Hitler jest wariatem i, i, i prowadzi Niemcy do zguby, w związku z czym postanowili odsunąć Hitlera, żeby się dogadać z zachodnimi aliantami. Oni oczywiście nie wiedzieli, że Roosevelt już ze Stalinem zawarł taką obietnicę nad głową Churchilla, że nigdy się Zachód nie wycofa z wojny bez zgody Stalina. Ale, ale oni na to bardzo liczyli i tam była, jak zobaczyć, jedyne co o nich dobrego można powiedzieć, to że ich Hitler wykończył rzeczywiście, no ale, ale tam jakiś był S S-man w, tak, w, tym, w tym spisku, jacyś, tam byli no, naprawdę najbardziej nieciekawi ludzie.
No nie, no tam był...
I to jest rocznica, która niemieckiemu oficjalnemu przedstawicielowi w niemieckiej telewizji pozwala powiedzieć, że Niemcy stawiały opór nazizmowi i wierne tej swojej tradycji, prawda, teraz walczą o demokrację w Polsce.
Dodajmy, że ci zamachowcy, poza Stauffenberg był rzeczywiście Polakożercą, żydożercą i pruskim nacjonalistą, zresztą człowiekiem niewątpliwie odważnym, natomiast został zabity przez swoich przełożonych, ale zarówno w zamachu, jak i e, funkcjonalnych, po to, żeby ukryć ten zamach. Później ci zamachowcy wykańczali się nawzajem, żeby jak najbardziej to zagrzebać, no ale tam względnie sprawnie e, S D, e, Służba Wywiadu Rzeszy ich wygrzebała tam jednego.
Jaki kraj takich ma, takich ma bohaterów?
Jed, jednego po drugim, ale tam przejawia się tak naprawdę inna rzecz w, tym, w tej wypowiedzi, bo to nie tylko chodzi o Stauffenberga. W Niemczech coraz... Ja zastanawiam się, czy część młodych Niemców w to nie wierzy. W Niemczech jest budowane przekonanie, i chyba <laughs> już nie wiem, może w Polsce też, że nie byli naziści, to była jakaś grupa taka międzynarodowa, coś takiego jak No taka między, jak międzynarodówka jakaś komunistyczna, ale jacyś wahabici tacy, co w różnych krajach działają.
Spadli.
No i Niemcy, niemieckie społeczeństwo się zbuntowało, no i ich pogoniło tych, tych, tych nazistów. I ja mam wrażenie, że Niemcy, naprawdę w to duża część Niemców wierzy. No, yy, a pani Fedorska zresztą bardzo ciekawie zwraca uwagę na te takie, w to, w co Niemcy w wyniku tych wszystkich różnych rzeczy, które tam się dzieją, zaczynają wierzyć, to są nieprawdopodobne rzeczy. My naprawdę słabo znamy czasami e, dynamikę zmian mentalu naszych, naszych sąsiadów.
Że to jest ciekawe. Nie, no bo nasz sąsiad jest takim ciekawym krajem, w którym z pokolenia drugiej wojny światowej rozmnożyły się tylko orkiestry pułkowe. Że zauważyłem, znajdźcie państwo Niemca, który powie, że jego, jego dziadek był w S S czy w Wehrmachcie. W, nie, wszyscy byli w orkiestrach tylko pułkowych grali.
W obronie przeciwlotniczej jeszcze ewentualnie.
No może jeszcze ewentualnie.
Ewentualnie czasami w obronie przeciwlotniczej.
Ciekawa sytuacja, że co było tak...
Swoją drogą za, za tydzień we wtorek będzie tutaj pani Aleksandra Fedorska, więc weźmiemy ją rano. Więc przepytamy ją na tę okoliczność dokładniej, a można jeszcze na kanale Dobitnie znaleźć mój wywiad z nią.
Pan Tomasz...
Wydaje mi się, dość ciekawie mówi o tych przemianach Niemców.
Tak jest. Pan Tomasz się dodzwonił z Gdańska, już nie będę swojego głupiego dowcipu powtarzał i powiem po polsku, tak. Jest wciąż jeszcze polskiego Gdańska, mimo wszystkich wystaw, które tam są robione, tramwajów, napisów, murali i innych takich.
Tak. Jak tam pan sobie daje radę, panie Tomaszu?
Witamy.
Ja przede wszystkim nie pochodzę z Gdańska. Przede wszystkim dobry wieczór panom i dobry wieczór państwu. Ja pochodzę z Natangi.
Dobry wieczór.
Natangia to jest takie miejsce, gdzie podobno pierwowzór Konrada Wallenroda, Her- Herkus Monte, sprał krzyżaków troszeczkę wcześniej.
Brzmiało trochę jak Katanga, miałem skojarzenie, ale nie, rozumiem, że to bliżej.
<laughs> Nie, nie, nie. To jest Natangia, to jest północ, około, koło Bartoszyc Braniewa, ale nie o tym. Przede wszystkim tutaj dodzwoniłem się z inną sprawą troszeczkę, ale chciałem w międzyczasie powiedzieć, że ostatnio jestem zafascynowany jakimś wysypem naprawdę bardzo miłych i inteligentnych Polek, że tak powiem, w komentariacie, bo pani Fedorska, pani Ziętek-Wielomska, panie posłanki Bryłka, Ewa Zajączkowska, to naprawdę aż miło słuchać. Ale też nie o tym chciałem. Wiecie panowie <clears throat> i państwo, dosłownie przedwczoraj tak się rozmarzyłem trochę, słuchając po raz kolejny opowiadań o Wiedźminie, tego opowiadania <clears throat> Granice możliwości, gdzie w pewnym momencie dowódca tych rębaczy, Boholt, komentując przy ognisku zachowanie błędnego rycerza Ajka z Denesle, mówi coś takiego, cytuję z pamięci: u nas w Greenfield Takich pomyleńców trzymamy na łańcuchu, dajmy, dajemy im węgiel i oni cudności malują e, na ścianach. I tak sobie pomyślałem, że fajnie by było, gdybyśmy mogli coś takiego powiedzieć, gdyby właśnie panowie nie musieli robić takich programów, czy pa, duet Warzecha, pani Niziołek, czy pan Kożuszek, gdzie naprawdę czasami człowiek myśli o tym wszystkim, co państwo komentuje. No już nie będę komentował tego dalej, głębiej, ale przypomniało mi się właśnie, tak mi się to skojarzyło z tym opowiadaniem o Wiedźminie. Ale druga część mojego marzenia była taka, w światku żeglarskim jest znana taka, już nie żyjąca niestety postać, kapitan Mędrygał. Akurat znam z pierwszej ręki opowieść o tym, jak to um, zrugał Bosmana na osobności, prywatnie, natomiast potem, e, zorientowawszy się, że popełnił błąd kolosalny, bo Bosman nie był niczemu winien, publicznie przeprosił go. I w tym momencie człowiek e, nie tylko ma respekt, ale również szacunek. I rozmarzyło mi się, gdybyśmy mieli właśnie takich polityków, również celebrytów, którzy potrafiliby naprawdę z sercem przeprosić i publicznie, to byłoby coś pięknego. Nie myślicie panowie o tym, że, to, że byłoby to świetne?
Cał... Całkowicie tak myślę, tym bardziej, bo wcale teraz wierzę, że być może wśród tych wszystkich ludzi, którzy te paskudne, akurat właśnie film na swoim kanale o tym nagrałem zresztą, że te wszystkie ludzie, którzy te wszystkie kłamstwa powtarzali o niekonstytucyjnym K R S-ie, o neosędziach, o kobietach, co masowo na porodówkach umierają przez ustawę antyaborcyjną, o, o, o sutenerze yy, i, i mieszkaniu za, i tak dalej. To czy wszyscy ludzie, czy oni wszyscy kłamią świadomie, czy może między nimi są no, ludzie, którzy po prostu uwierzyli w to i mają odwagę, żeby się uderzyć w piersi i powiedzieć, przepraszam, głupi byłem, oglądałem w T V N i wierzyłem, co tam mówią, już nie będę, bo no zobaczymy, zanim jeszcze im się to opłaca, bo jak wszystko się zmieni i oni będą teraz potem nagle stwierdzać, że, że, że żeby zachować stanowiska, to, to już wtedy im nie będę wierzył, że to szczere.
Ja znam... Ja... Ja mam dość pesymistyczny ogląd natury ludzkiej i przypominam sobie jedną taką sytuację w historii, kiedy w Polsce ludzie zaczęli przepraszać. To było pod koniec stalinizmu, zaczął Adam Ważyk, który był wyjątkową, jedną z najgorszych szuj komunistycznych, a potem różni inni ludzie i oni robili to absolutnie koniunkturalnie, bo czuli, że za chwilę przyjdzie taka druga grupa w partii, czyli wy, wy, wypuszczony z więzienia Gomułka i nie wiedzieli, czy ich tam nie zacznie wieszać. Natomiast no, on ich nie, nie, nie powywieszał, tylko e, tam właściwie no, tych esbeków najgorszych
Ale panowie,
Tylko nie szanował.
osądził, a ci literaci, a ci literaci się oczyścili w ten sposób i zostali autorytetami moralnymi, bo można było być największą szują stalinistą, a na koniec powiedzieć, ach, ja przepraszam, napiszę poemat, jakim byłem niedobry i teraz już jestem dobry. I w ten sposób zostali autorytetami moralnymi i do dzisiaj są.
Nie, bo Klucz był taki, że oni mówili, tak, uwierzyłem w to z komunizm, robiłem straszne rzeczy, ale dlatego, że groził nam polski nacjonalizm.
A to potem już zaczęło się, no tak.
A jak powiedziała pani Dąbrowska, wszystko lepsze było od tego polskiego ciemnogrodu.
No. No. Nawet chałupa wielka na Starym Mieście, ledwo zbudowali Stare Miasto, pani Dąbrowska już im, już im miała wielkie mieszkanie.
Ale przepraszam, nie dopuszczamy, pan, nie dopuszczamy pana Tomasza do głosu.
Przepraszamy.
Chciał pan jeszcze coś powiedzieć.
Ja chciałem tylko powiedzieć, <laughs> po prostu komentując to, co pan Wiktor powiedział, ale cóż szkodzi pomarzyć.
<laughs> Oczywiście, oczywiście, trzeba być optymistą.
Dziękujemy, panie Tomaszu.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.